Sezonu jeszcze wycisnę.
No właśnie, a powiedz, czy ta dobra gra w reprezentacji Polski to może mieć jakieś przełożenie na, na twoją sytuację w Wolfsburgu?
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie myślę, że tak, bo, bo już w ostatnim czasie w klubie dobrze wyglądałem. E, dawałem dobre zmiany, dobre sygnały na to, żeby, żeby dostać szansę, czy od pierwszej minuty, czy w większym okresie czasowym. E, więc, więc na pewno mam nadzieję, że trener to oglądał, widział te mecze i, i, i śledził, więc, więc wracam do klubu i kto wie, może już w weekend zagram, zagram w większym okresie.
Kuba, rozmawiałem z Waldemarem Matysikiem w niedzielę.
Mhm.
On gdzieś mówił, że gdzieś Niemcy po tym pierwszym meczu pisali szwachę Polen. Jak, jak ty to oceniasz, jak, jak ty podchodzisz do takich komentarzy? Czy gdzieś tam w Niemczech też będą jakieś docinki, czy...
Nie, myślę, że nie. Myślę, że mam dobrą relację też z dziennikarzami z Niemczech, szczególnie z Wolfsburga. Na pewno trzymają też za mnie kciuki, żebym, żebym był w dobrej formie, więc yy, yy, nic, no, przyjeżdżam do Niemiec i mam nadzieję, że dostanę szansę i również na niemieckich boiskach udowodnię, udowodnię swoją jakość.
Kuba, zdecydowana większość kibiców uważa Ciebie za zawodnika meczu. Co chciałbyś im przekazać?
Mhm. No, bardzo mnie cieszy takie, ta, bardzo mnie cieszą takie opinie. No, no na to chyba też zawodnik pracuje, żeby, żeby w każdym meczu dawać siebie maksa, jak jeszcze kibice czy ci dziennikarze to dostrzegają, także fajnie i, i biorę to na pewno na plus.
Kuba, powiedz jeszcze ten, następny mecz reprezentacji Polski u siebie będą rozgrywane na Stadionie Śląskim.
Mm.
Jak, jak ważne to jest dla ciebie, dla gościa z Rudy Śląskiej?
No tak, no jeszcze nie miałem okazji zagrać na Stadionie Śląskim w pierwszej reprezentacji, tylko mam jeden mecz gdzieś tam w kadrze U dwadzieścia jeden na Stadionie Śląskim. Na pewno fajnie, fajnie dla mnie, no bo rodzinę mam, wiadomo, z Rudy Śląskiej i tam się urodziłem, więc mam kupę przyjaciół, znajomych, którzy na pewno na taki mecz by przyszli, więc zrobię wszystko, żeby, żeby tam być. Dziękuję.